Witam serdecznie i zapraszam na kolejną część przygód w grze RoadCraft. Mamy załadować złom, ale tak sobie pomyślałem, że mm, może co zrobimy, to załadujemy pierwsze ten, e, ten, nie wiem co to jest w sumie, bo to trochę wygląda jak silos, ale silosem chyba nie jest. Nie wiem, czy to nie jest e, na wodę jakiś zbiornik, wieża ciśnień albo coś w tym stylu. I załadujemy go na Zixa, a e, naszą, nasze rury, tak sobie pomyślałem, że załadujemy na, bo tutaj wejdzie nam tylko jeden, jeden tylko nam wejdzie, jedna jego część. Tak, tak. Wejdzie nam tylko jedna jego część, więc um, mm, no jest za długa. Postaram się wycofać i mieć możliwość zapięcia. Dobra, mamy. Przypięte jest. Świetnie. Teraz słuchajcie, bo um, pojedziemy i tak z tym pojedziemy, zobaczymy, bo my mamy aż do produkcji belek stalowych, czyli tu musimy pod tą bazę podjechać, tędy, tędy, e, tutaj przez ten most i tutaj mamy zakład produkcji belek stalowych. Więc e, spróbujemy tam pojechać i zobaczymy, ile my za to mamy. Trzy, bo już e, zrobiłem poza, poza, poza mm, kamerą zrobiłem trzy.
A teraz spróbujemy, ile z tego nam się wyrwie belek stalowych. Tylko że i mhm, to też nie będzie ciekawy transport. To będzie ciekawy transport. Ale poczekajcie, bo może zanim ja się zajmę tym, e, zapewnij dostęp do paliwa, które my to mamy. E, zakład wydobycia ropy, Monteville. E, zacznij planować trasę. Aha, słuchajcie. Słuchajcie, bo... Hmm. Wiecie co? Hmm, zróbmy tak, że e, jednak ja spróbuję e, to te wszystkie e, te wszystkie kurcze e, rury, co tutaj są, przerzucić na bok. Przerzucić je na bok, żeby móc poprowadzić trasę. Tą weźmiemy i na bok. Tą weźmiemy i na bok. I tamte, o właśnie, tą weźmiemy i na bok. Ja wiem, że to jest nie do końca zapewne dobry pomysł, bo będziemy być może je potrzebować do przetwórni, ale dźwiga zostawimy, w sensie żurawia zostawimy i e, wytyczymy sobie trasę. Może akurat się uda ją wytyczyć i nie będzie trzeba, e, bo myślę, że jak nie wystarczy e, ten, ta, ta, nie wiem, przepompownia tej wody na tą na te belki, To myślę, żeby jeszcze wziąć i właśnie tutaj posprzątać te rury, ale też przyjechać do, do sprzątania tym... Aha, zaczep, kurde, chłopie. Pierw to zaczep. Ale też tym Wi-Fi'erem, czy jak on się zwał, czyli tym długim, długą, długą, długą wywrotką. Dobra, mamy mniej więcej tutaj to zrobione. Otwórz, zaplanuj trasę i sobie jedziemy stąd, tu boczkiem, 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 nie takim boczkiem, bo tu zaraz nie będzie tego żurawia. Takim boczkiem też nie. Tutaj, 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 no właśnie i tu może być problem. Choć mam nadzieję, że nie będzie. Ale jak one tu będą sobie jechać i prostować, bo nawet, nawet można by było, no nie, nie można by było, bo muszą być mosty, bo to jest teoretycznie najkrótsza droga. Okej, tędy. Tędy to dobrze by było. Tędy, no nie wiem, czy tędy będzie dobrze, ale... Okej, gdzie ja to mam zrobić? Dotąd. Dotąd, to czekajcie. E, to tutaj będziemy. Tutaj. Tutaj. Tutaj, no i tu. No i wjazd tu. Wyślij pojazdy. Zobaczmy, czy sobie tu poradzą. Aha. Zobaczcie. <laughs> Aha.
Okej, no, pojedźmy. Pojedźmy z nim. Okej. W sumie to mogłem się domyślić, że, że to cysterny. Jak paliwo, prawda? Nie, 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 nie. Chłopie. Jedziesz. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Okej, no i mamy problem. Bo się zapchały. Dobra, nieważne. Zajmiemy się tym później. Zajmiemy się tym później. Jedziemy. Jedziemy zawieźć ten yy, silos, powiedzmy, niech będzie silos i myślę, że tam trzeba je po prostu odpowiednio nakierować i powinno się udać. I powinno się udać przejechać tym ciężarówką. Tu mamy dość taką trasę Dość mamy taką trasę, powiedzmy, że wymagającą. Może nie dla nowego, ale dla zardzewiałego to jak najbardziej. Dla zardzewiałego sprzętu to jak najbardziej nie jest to łatwa trasa. No i tego jeszcze musimy gdzieś wygrzebać stąd. I następny kurs zrobimy nim, bo będzie wszystko w burtach, a tu też, tutaj też mamy w miarę tą trasę poprowadzoną i zrobioną, więc on powinien sobie dać radę. No ale zobaczymy, ile belek będziemy mieć z tego żelastwa. Bo tu nas czeka taka trasa troszkę. Znaczy teoretycznie tutaj jest spoko trasa, tylko tam, tam gdzie ten mostek robiliśmy drewniany, to je, nie jest za ciekawie, bo tak to, to tak to, to nie ma problemu, tylko no właśnie też te wzniesienia, gdzie on sobie tak średnią moc ma. Nie no kurczę, teraz to już teraz to już nie, ale po tym chyba po tym chyba kupimy. Chyba go kupimy po prostu takiego oryginalnego, nowego, bo no jest bardzo przydatny. Może nie jest tak super ładowny jak ten frajer, ale jest terenowy i taka właśnie rzecz może być do niego przypięta jak właśnie te, no sami zobaczcie. Ja sobie jeszcze zrobię zdjęcie. O, super. I jedziemy dalej.
Jedziemy sobie dalej. Tu mam nadzieję, że już nie będziemy mieć problemu z tym, żeby przejechać, bo ten most akurat był strzałem w dziesiątkę. Ten był strzałem w dziesiątkę. No, oczywiście prócz kamieni, no ale to się wytnie. Oj, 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 oj. Bo się zagapiłem. Się troszkę zagapiłem. Hmm, tutaj też jakaś droga. I tutaj też jakaś droga. Mhm. Mamy, prawie mamy, prawie jesteśmy. Mm, tu się rozglądam, czy my tu czegoś wartościowego nie mamy, bo pamiętacie, że e, beczki z orłem i samochodziki są sporo warte. O, ten drewniany most jest elegancki tutaj. Dobra, i teraz mamy tutaj zjechać i się nie wychrzanić.
Tylko zjechać. Dobra, na pełnej. Stop. Belek stalowych. Dobrze, bo już się po prostu przestraszyłem, bo widzę tutaj rury. I co? Znika. O cholerka! Zobaczcie, czternaście. czternaście. Warto było tutaj to przytargać, a nie zbierać złom. Warto było. Okej. Okej. Mamy to. Mamy to. Yy, następnymi rurami zajmiemy się w następnym odcinku. Za ten odcinek serdecznie dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!